Koszulki bawią się najlepiej. Tak jest, że tak jest. Mamy jakąś konkurencję i od razu nagrodę mamy wręczyć im.
Ej, chciałem zastosować takie kobiety to powinny nas reprezentować. Właśnie, właśnie, dla mnie dobrze. Drogie panie, widzimy się na stadionie.
Jarzębina to kpina chyba. Ludzie z UEFA w Kołbaskowie nie byli od dzisiaj, nie od dzisiaj tutaj będą. Ale wiem, to jest najlepszą gminą.
Aj, najlepszą gminą, widzę, to najlepsza gmina i nigdy nie przeminie. Ziom, nie rób złej miny do tej gry, bo dajemy rozkminy, chcesz to zmień ten beat. A, jaka zmiana, powaga dla nas, ale myśli, że to jeden almanach. Ludzie, tak. Każda na pewno płyną, ty, to tak płyną na pozycję, ty. Mamy to daj dobrze, dajmy wam reggae, ja razem z Kierowcem.
Dni Morza Szczecin, dobrze to wiemy, Dni Morza Szczecin, wiem, że wy jesteście lepsi.
Aj!
Mogę tu zostać i będę chyba, dlatego mamy po drugim wejściu dzisiaj.
Ej, co ci mówię dzisiaj? Coś lepsze niż Dni Morza, bo stąd nikt nie odpływa. Wiesz, się przyzwyczaj, dobra w sumie. Bawi się każdy statek, który tu przytrzymuje.
Zapraszamy wszystkich, podpłyńcie do nas!
Yo!
Ta scena płonie, nikt jej nie ugasi, zobacz ty!
Aj!
Masz nas dwóch tu teraz, ty! Peter, dawaj, to będziesz trzeci!
Ej, trzeci wierzysz, to jest dobre! Dobre wejście, jakie piękne słońce! Ha! To jest piękne, proste, chłopcze! Nie zabraknie też pięknych kobiet!
Dopisała nam publika, pogoda chyba, więc czego więcej mogę chcieć od dzisiaj, od życia dzisiaj? Wiesz, mogę się pomylić od tak, ale pewnie czekamy na wyniki, chłopak!
Wyniki, chłopaki, pewnie zniknie! Zrozumieliście, on picie pomylił z życiem! Wiem, tak się zdarza, powaga dla nas i proste! Kochani, pijemy wasze zdrowie!
Picie życie, wiesz, jedna sprawa od tak, picie życie, no ale zobacz, jak ja wyglądam. Ty, może to już nałóg powoli tak, ale będę tu stał na trzeźwo, rzucam dobry rap.
Ej! Jak ty wyglądasz? Co ci powiem proste? Jak polskie kobiety! Bardzo dobrze!
Gorący!
Ty, ziom, ziom, to jest jasne, nie wpadną do Polski, wyglądacie idealnie!
Idealnie i teraz nie skłamię, idealnie, ale daleko nam do ideału.
Tak!
Bracie, mogę rzucać tobie to ciągle, reprezentuję Szczecin, czytaj, kocham Polskę!
Ej, kochacie Polskę? Kochacie Polskę?
Kochacie Polskę! Kochacie Polskę!
Dobra! Kiedy my powiemy Polska, wy powiecie gola! Polska! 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 Dobrze, nasi na pewno wygrają na tych mistrzostwach!
Albo przynajmniej wyjdziemy z twarzą.
Dokładnie! I to bardzo ładną twarzą, ja! Ha! Kto przyniósł dzisiaj grosza na zbiórkę?
Dobra.
Mało, ale jest.
Słuchaj, właśnie nie mało, bo tego jest niedosyt. Każdy przyniósł grosza, a trzeba było przynieść 5 groszy, więc to już coś sobie zniknę, ale mam nadzieję, że nie przyniosłeś przez pomyłkę.
Nie przyniosłem przez pomyłkę chyba, bo za ten melanż to bym zapłacił z 200 piwa. Mogę rzucić sobie to ciągle. Melanż czy ta impreza w moim słowniku, ziomek. Ziomek, człowiek, robię to dalej. Zmieniamy sobie po ostatnim wejściu, tak naprawdę.
Wejście przez makieta, tak wersja ty. Zobacz, jak działa energia, ty. Mocno, zobacz łapko, dajemy wam rap. Identyczny respirator. Każdy kabel, dalej jadę, pokażę wam miłość, mam ją tu naprawdę. Nic nie kłamię, wiem to, do wszystkich ludzi wszystkiego najlepszego. Dawaj, Kseros!
Wszystkiego!
Najlepszego!
Wszystkiego!
Najlepszego!
Wszystkiego!
Najlepszego!
Wszystkiego!
Wszystkiego! Ludzie, wszystkiego!
Wszystkiego!
Najlepszego!
Także życzymy wszystkim szczęścia!
Słuchajcie, słuchajcie, to będzie ostatnie, co dla was dzisiaj pokażemy, ale wcale nie takie złe, Jezus, Jezus, Jezus.
Ale prosimy was o pomoc teraz!
Teraz będziecie nam potrzebni, moi drodzy. Haha.
Wcześniej też byliście, żeby nie było.
No właśnie, teraz będziecie potrzebni jak nigdy wcześniej tego dnia.
To wy ustalamy, co powiemy.
Słuchajcie, będziemy brali od was słowa. Będziecie inspiracją dla naszego występu. Prosimy jakieś słowo, jakiekolwiek słowo, kolor, nie wiem, rzecz, czas, cokolwiek. Kiełbasa.
Kiełbasa.
Pierwsze słowo kiełbasa. Prosimy następne słowo do słowa kiełbasy. Basen?
Nie, ja tego nie wypowiem.
Basen pełen kiełbasy, co wy na to?
No spróbujemy.
Dobra, jeszcze dalej się bawimy. Następne słowo. Pomarańczowi?
Jak?
Małgorzata. Dobra.
Pomarańczowa Małgorzata.
No dobra, dobra.
W basenie pełnym kiełbasy.
Dobrze.
No nic, działa.
Jak się mamy bawić, to pełną parą, ludzie. Jeszcze raz. Jesteście tu? Świetnie, świetnie. Nie jest was garstka, jest was naprawdę dużo. Widzę uśmiechy na waszych twarzach, naprawdę się cieszę. Ostatni numer przed wami, prosimy. Ej, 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 ej! Teraz daj, głośno do mikrofonu prosimy. Jeden i drugi.
Raz, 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 dwa, raz.
Ej! Basen pełen kiełbasy, kolego.
I pomarańczowa Małgorzata.
Dokładnie, stary. Rap dla nas i tak płynie tutaj kurtem. Utopiłem się w tym bagnie, krucze.
Ziom, i tak tobie będę tu nawijał. Popatrz jaka kiełbasa, a sama się zwija.
Ej, popatrz typie, jakbym miał mierzyć twoją klasę, to na pewno zacząłbym od mierzenia tej kiełbasy, ty! Mogę ochłodzić się w basenie, tak, tak, tam jeden pan już to zrobił wcześniej!
A wcześniej, balan, chcę tu nawijać. Ej, kto nas tutaj zaprasza na grilla? Ha, możesz się tu pytać, czy to w sumie głupie. To zupełnie bezpodstawnie, a grill się
Popatrz typie, interakcja z publicznością, dlaczego moja mama nie jest Małgosią?
Tak.
Ty, mogę mówić tobie tak podobno, pani Małgorzata, najlepsza z publiki, podobno!
Ej, teraz powiem tobie, co jest piękne. Ta Małgosia, najszczęśliwsza Małgosia na świecie. Ty, to ci mówię teraz ciągle, słuchaj. To będzie pomarańczowa rewolucja.
Wow, czuję się jak na Ukrainie chyba pomarańczowy, wiem kto chce dzisiaj wygrać. Wow, mogę rzucać sobie to ciągle, ciekawy czy nagrodą jest basen kiełbasy.
Ej, powiem tobie, sukces jest bliski, nieważne kto dzisiaj wygra. Wygrani są wszyscy. Możesz bawić się tu i zanim stary, ale jak się można dobrze bawić, nie bawiąc stary.
Z nami, i teraz bez nas, ale na pewno nie bawilibyśmy się dobrze bez was. Mogę rzucać tak ciągle, po chwili. Zobaczymy, jakie będą wyniki.
Ziom, wyniki? I dobra stary, zachowuję się tutaj jak na rozdaniu Oscarów, ty. Zobacz, przecież ja nie widzę w rytm, ale nie kmincie tyle, żeby wam się urwał.
Pewnie nie dostaniemy tu po milionach, ale nagroda równie ważna jak Oscary w Hollywoodzie, zobacz, i mogę rzucać sobie tak na filmach. Ty, ja mam swoich faworytów, powiedz kto jest twoim dzisiaj.
Powiem ci to dzisiaj, brat, ta kiełbasa jest więcej warta niż od dłoni w Alei Gwiazd. Ej, to są objawy, to jest znów szum, bo to bawi się lepiej niż Hollywood. Ej, Hollywood może tobie mówić, otwórzcie słuch.
Dokładnie tak.
My mówimy do ludzi, jesteście dla nas obrazem. Nie możemy was znudzić, czy boicie dalej się?
Bawicie dalej się!
Ej, boicie dalej się!
Bawicie dalej się!
Tak.
Bawicie dalej się! Bawcie się z nami do końca!
Dobra, słuchajcie nas, kochani. My dziękujemy pani Szwarc, ale
To naprawdę...
przynieśliśmy tutaj część swojego podwórka. Jest to podwórko hip-hopowe.
Ale...
A u nas bardzo dziękuję się za coś jedną rzeczą.
Dobra, właśnie.
Hałasem.
Jeżeli my dziękujemy wam i pani Małgorzacie, przede wszystkim robimy to hałasem. Także teraz dla was od nas!
Słuchajcie, najpierw próba, najpierw próba. Zróbcie hałas!
Dobrze, dobrze, a teraz już normalny hałas.
Ej, teraz tak. Zrobiliśmy śniadanie, mamy energię.
A to poczekaj, pobawimy się, możemy wyłączyć bit na sekundę? Widzę, że tak jest w miarę porówno. Także ja wezmę prawą stronę, ty weźmiesz lewą stronę.
Dokładnie. Dobra, dobra.
Zobaczymy, która strona jest głośniejsza.
Dobra.
Proszę moją prawą stronę, waszą lewą o pomoc. Jeżeli uważacie, że ta impreza, ta zabawa była naprawdę udana, zróbcie olbrzymi hałas!
Wygra to ze mną.
Moja strona, pokażcie, że bawiliście się lepiej, zróbcie hałas!
Nie, ja chcę jeszcze jedną szansę! Jeszcze raz poproszę was o pomoc! Zróbcie hałas!
Pokażcie, że mieliśmy od początku, zróbcie hałas! No nie wspólnie! Muzyka ma łączyć, muzyka ma łączyć, wszyscy razem dziękujemy pani Małgorzacie Szwarc.
Wszyscy razem! Raz, dwa, trzy!
2! Zróbcie hałas!
A teraz od nas, specjalnie dla was, na trzy. Raz, dwa, trzy.
2, 3.
Dziękujemy serdecznie!
Jeszcze raz, bawcie się dobrze, do samych fajerwerek, a nawet dłużej.
Do samego końca!
Wszystkiego najlepszego. Dziękujemy.
Do widzenia!
Ksero, tak.